Cześć, tu Marta z Korallo. Witam Cię serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. Dziś zapraszam Cię do wykonania biżuterii nawiązującej kolorystycznie do koloru pumpkin spice. Jest to idealny kolor na jesień, ale również możesz wykorzystać je przy nadchodzącym wydarzeniu, a mowa tutaj o Halloween. Ale nie martw się, nie będzie strasznie. Wykonamy zestaw składający się z lewitujących kolczyków i eleganckiego naszyjnika. Zapraszam! Na pierwszy ogień pójdą lewitujące kolczyki i do ich wykonania będziemy potrzebować żyłki. Wybierzcie taką grubszą. Ja mam tutaj o grubości 0,25 mm. Będzie ona dobrze trzymać, nadal w ruchu będzie niewidoczna, a na grubszym materiale będą się te kolczyki lepiej trzymały i będzie ona też lepiej trzymała swój kształt. Oczywiście bigle, będziemy potrzebować małą kuleczkę na wykończenie, crimp covery do zakrycia naszych kuleczek zaciskowych, skobelki, żebyśmy mogli ochronić naszą nić monofilową przed zdzieraniem się po zaczepieniu o bigle. No i oczywiście gwóźdź programu, czyli karneol. I tutaj mamy dwa kształty, mamy beczułkę, baryłkę i kulki fasetowane. Do sklejenia całości użyjemy naszego niezawodnego kleju Hasulit. Utnijcie sobie kawałek żyłki i tutaj zaraz od razu Wam pokażę, po odwinięciu ona tak tutaj sprężynuje, jest zakręcona, ale jest prosty sposób na jej rozprostowanie. Wystarczy, że przebiegniecie kilka razy żyłką nad parą wodną. Jak utniecie kawałek, naprężcie ją między dłońmi i przesuńcie nad parą wodną kilka razy żyłkę. Wtedy jej środek się nam tutaj ładnie naprostuje. I ja już sobie naprostowałam taki kawałek żyłki. O, proszę bardzo. I przejdę od razu już do montażu. Odetnę sobie tego zawijaska, bo on jest nam tutaj niepotrzebny. I od razu skrócę sobie tą żyłkę na mniejszą długość. Ile takiej żyłki potrzebujemy? No, co najmniej z 20 cm, żeby nam się swobodnie pracowało. Chyba że chcecie wykonać dłuższe kolczyki, to odpowiednio większą długość. Nawlekamy sobie najpierw złoty koralik.
2 mm tutaj mam ten koralik i baryłkę karneolu. Schodzimy sobie prawie na sam koniec, zostawiamy sobie taki ogonek i tym ogonkiem wracamy, uwaga, przez sam karneol. Warto go sobie tutaj ustawić, żeby dziurki były na prosto. Będą one wtedy też i mniej rzucać się w oczy. I wtedy ta kuleczka ładnie wejdzie w wgłębienie dziurki. Dobrze. Teraz przekręcimy sobie na żyłkę, na tą naszą nić monofilową. Nałożymy teraz kuleczkę. Tu jest kuleczka pozłacana ze srebra i ona posłuży nam jako zacisk. Wolę kuleczki, ponieważ one mają wtedy ranty w takim fajnym, obłym kształcie i lepiej moim zdaniem chowają się czy to w łapaczki, czy tak jak tutaj będziemy używać crimp covera, żeby właśnie ten zacisk schować, żeby był schowany w tej kuleczce i żeby wszystko estetycznie wyglądało. Zsuwamy sobie tą kuleczkę do naszego karneolu w odległości około 1 mm nad karneolem zaciśniemy nasz zacisk. O, zaciskamy. Mocno zaciskamy. Bierzemy nasz crimp cover i wkładamy zacisk do crimp covera albo crimp cover nakładamy na zacisk i ściskamy tak, żeby powstała nasza kuleczka, która chowa nasz zacisk. Z jednej strony dociskamy, z drugiej, żeby ładnie się nam zamknęła w kuleczkę. Ja lubię to robić, że ściskam najpierw brzegi rozcięte do siebie, później każdy z brzegów jakby dociskam do środka kuleczki. I wtedy mi się ten crimp cover ładnie zaciska i mamy tutaj cyk, ładną kuleczkę. Teraz ten ogonek sobie odcinamy tuż przy samym crimp coverze.
Teraz przyjdziemy do mocowania naszych trzech kulek. Do tego przyda nam się tutaj kawałek karteczki, żeby nie zabrudzić sobie miejsca roboczego. I przyda nam się coś do nakładania kleju. Może to być wykałaczka, albo tak jak ja w tym przypadku użyję kawałek pofalowanego już drucika, wysłużony. Nalewam sobie trochę kleju i przygotowuję sobie pierwszą kuleczkę. Nakładam sobie kuleczkę na żyłkę. Zostawiam ją sobie gdzieś tam na górze i nałożę pierwszą kropelkę kleju. Klej nakładam na żyłkę w odległości około 2 do 1,5 cm od mojej kuleczki złotej, od mojego crimp covera. Nakładam dość sporą ilość, bo nakładam ją punktowo, ten klej. Nie rozsmarowywuję wzdłuż żyłki, tylko robię właśnie taką kroplę dość sporą w jednym miejscu. Od razu sobie wyczyszczę drucik i na tą kroplę nachodzę moją kuleczką karneolu. Cyk. I przyciskam żyłkę do brzegu dziurki, czyli idę sobie żyłką naokoło mojego palca, tak żeby dotknęła brzegu dziurki. I przytrzymuję chwilę. Ważne, nie naciągajcie mocno żyłki, żeby się Wam znowu nie odkształciła. Chwilę przytrzymuję, żeby klej nieco związał. I teraz ważne, nie dotykajcie już tej kulki, żeby Wam się nie przesunęła. I teraz szykuję sobie drugą kuleczkę i trzecią kuleczkę. Będziemy je robić w ten sam sposób, czyli sobie nakładamy kuleczkę, smarujemy żyłkę, nasuwamy kuleczkę na kropelkę naszego kleju i przyciskamy do brzegu dziurki. Na tym etapie powinniście zostawić do wyschnięcia całkowitego kleju nasz kolczyk i dopiero przejść do dalszego montowania. Dlatego ja przygotowałam nieco wcześniej już tą część, gdzie klej zdążył mi wyschnąć. Ten kolczyk, który teraz robiłam, zostawię do wyschnięcia.
Odłożę sobie tą kartkę, żeby nie zabrudzić już tego klejem i pokażę Wam, jak dalej zamontować całość. Nakładamy sobie srebrną, pozłacaną kuleczkę, która będzie naszym zaciskiem. I teraz bierzemy nasz skobelek, zwany też podkówką, który będzie ochraniał naszą żyłkę. I wkładamy w pierwszy tunel, przechodzimy przez drugi tunel i ponownie przez kuleczkę. I zaciągamy. Kuleczkę zsuwamy tak, żeby była w odległości od ostatniego kamienia, również takie 2 do 1,5 cm. Przed zaciśnięciem kuleczki zbliżmy ze sobą końce naszego skobelka, tak żeby on wyglądał estetycznie. Zbliżamy je oczywiście do siebie, czyli dociskamy skobelek, ramiona jego do siebie. Muszę jakoś porządnie je złapać. O. Ok. Odrobinę luzu zostawiamy między skobelkiem a kuleczką. Kuleczkę zaciskamy i nakładamy na nią crimp covera. I zamykamy. Nadmiar żyłki tutaj odcinamy i doczepiamy już tylko sam bigiel. Tu jest przecięcie, musiałam je odnaleźć. Dobra. Hop. Drugą stronę sobie tutaj przytrzymam, żeby się nie odkształciło. Nakładamy na skobelek i zamykamy bigielek.
I kolczyk jest gotowy. Do kompletu wykonamy naszyjnik, do którego wykorzystamy łańcuch o dużych ogniwach, podłużnych owalach. Ja już mam tutaj pocięty łańcuszek na odpowiednie części. Mam tu dwa odcinki około 15 cm, dwa odcinki około 3 cm i dwa odcinki o długości około 4 cm. Pomiędzy te kawałki łańcuszka dodamy elementy ozdobne z karneolu, który będzie osadzony na szpilce. O, w ten sposób. Dodatkowo dołożymy kuleczki złote 3 mm z każdej strony baryłki, aby tutaj dodać jemu nieco lekkości. Zaraz pokażę Wam, jak taki element ozdobny wykonać. Połączymy to wszystko kółeczkami zaciskowymi i dodamy zapięcie. Bierzemy szpileczkę. Długość szpileczki z powodzeniem 3 cm będzie wystarczająca. Jeżeli macie dłuższe, mogą być dłuższe, po prostu odetniecie większy zapas, który zostanie. Odcinamy łepek i zakręcamy lupik. Docisnę tutaj, żeby nie było żadnej szparki. I nakładamy kolejno złotą kuleczkę, czy też tutaj kuleczkę ze stali w kolorze złotym, baryłkę karneolu i ponownie kuleczkę. Odginamy szpileczkę pod kątem 90 stopni. Nadmiar odcinamy, zostawiając około 6-7 mm zapasu. Nie chcemy mieć zbyt dużego tutaj lupika, nie jest on nam aż tak duży potrzebny, więc ten zapas 6-7 mm będzie wystarczający. Zakręcamy lupik I teraz ważna część. Kierujemy, przekręcając szpilkę, tak aby nasze lupiki były na jednym poziomie, płasko. Uważam, że tak po prostu będzie nasza praca wyglądała estetyczniej. Teraz, tak jak widzicie, ułożyłam naprzemiennie łańcuszek, element ozdobny łańcuszek, wszystkie części i w ten sposób właśnie wszystkie je tutaj połączę, używając oczywiście kółeczek zaciskowych. Ja użyłam tutaj nieco większych. Myślę, że możemy przy tak dużych ogniwach sobie na to pozwolić. Przy mniejszych ogniwach oczywiście dobierzcie mniejsze kółeczka. Ja mam tutaj kółeczka wielkości 4 mm. Zaczęłam od odcinka 15-centymetrowego łańcuszka, dodałam element ozdobny i teraz dokładam do całości 4-centymetrowy odcinek łańcuszka. Tutaj widzę, że nie docisnęłam kółeczka zaciskowego, od razu to poprawię. Teraz dodamy ostatni element ozdobny. I ostatni odcinek łańcuszka, ten najdłuższy, 15-centymetrowy. Teraz z jednej strony naszego łańcuszka, naszego naszyjnika, dodamy zapięcie. Ja wybrałam tutaj klasyczny karabińczyk, ten nieco większy, 11 mm. Możemy użyć albo tego mniejszego, bądź większego. Już kwestia dowolna. I łańcuszek mamy gotowy. Nie używam z drugiej strony żadnego kółeczka zaciskowego, żadnej przedłużki, ponieważ tutaj możemy regulować długość na tym odcinku łańcuszka tak naprawdę, ze względu na to, że mamy do dyspozycji duże ogniwa. I łańcuszek mamy gotowy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Daj znać w komentarzu, czy ta inspiracja przypadła Ci do gustu. Zachęcam Cię również do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi kolejnymi odcinkami. Do zobaczenia!